Mam smaka na pierogi. Słyszałam, że tutaj mają dobre pierogi. Idę to sprawdzić. 12 dni do Camino. A dzisiaj opowiem troszkę więcej, ale najpierw kilka słów o tych pierogach. Za 6 pierogów zapłaciłam 9,90. Co najważniejsze, można zapłacić za nie kartą z kopalni. Są ładne, ja sobie je podsmażyłam. Ładnie wyglądają, duże są. No i robię test smaku. Nie wiem jak wy, ale ja pierogi też jem ze śmietaną. Dużo rzeczy jem ze śmietaną. Mam śmietanę. Test smaku. Pierogi ruskie bez boczku. Dużo farszu. W ogóle dużo ludzi poleca te pierogi. Ciasto mięciutkie. Pierogi trochę grube, no ale bardzo dobre. Będę testować jeszcze inne smaki. Jest dużo różnych smaków. Są robione na świeżo. Kupić na świeżo gotowane. Można kupić mrożone. Brakuje mi troszkę boczusiu. Dlatego daję 9 na 10. Wyprawa ogólnie będzie trwała 10 dni. W sobotę wieczorem wylatuję do Madrytu. Noc spędzam na lotnisku. Rano lecę do Vigo. W Vigo spędzam jedną noc i z Vigo wyruszam na pieszo do Camino de Santiago. Planuję 4 dni iść, ale w międzyczasie zrobić sobie dzień wolny, czyli 5 dni na wyprawę z Vigo do Camino de Santiago. Później planuję jeden dzień właśnie spędzić w Camino de Santiago. Później pociągiem jadę do Madrytu. W Madrycie również spędzam jedną noc i dopiero w poniedziałek w nocy mam lot powrotny do Krakowa.